Witajcie, słuchajcie. Robota trwa dalej, projekt nabiera kształtu. Poza czołgiem jest jeszcze w tym projekcie, słuchajcie, Horch, czyli niemiecki pojazd sztabowy, osobowy. To tak wygląda, tak? Horch jest ofiarą B T, tak? No i żeby tą ofiarność jego, że tak powiem, uwzględnić, uwypuklić, uznałem, że należy zrobić sztuczne krzesła na zasadzie takiej, że, raczej sztuczne krzesła, coś takiego, krzesło dla kierowcy, mamy coś takiego niewielkiego na biegunach, konik na biegunach i tak dalej. I mamy tutaj te, mamy to, <laughs> mamy te, ten pojazd plus jeszcze krzesło główne, ławka z tyłu, która też jest na biegunach, na spornikach i tak dalej. Mamy coś takiego, o, to jest ta, ta ławeczka. W ten sposób to wygląda, tutaj są sporniki, prycze i tak dalej. Tutaj z tyłu jest coś takiego, więc dzisiaj to będzie poddane yy, obróbce, żeby to jakoś fajnie wyglądało, więc taka operacja. No i cóż, zaczynamy robić dalej. Ok, wyszło, słuchajcie, projekt nabiera kształtu. Krzesła na razie przednie znalazły swoje udomowienie, są tutaj w tej części szoferki. W ten sposób właśnie to tak funkcjonuje. Tył jest zdewastowany i on będzie poddany gruntownemu przebudowaniu, więc <laughs> najlepsze jeszcze przed nami. No i cóż, i samochód rośnie, rośnie w oczach, tak? Do usłyszenia.